Cześć, witam w kolejnym vlogu. Ja jestem Jagna, Jagnatown. Jestem już w pełni sił, wróciłam do pracy, wszystko jest ok. Na samym początku chciałam podziękować bardzo rodzicom, mamie i tacie za prezent. Za ten prezent tutaj, wam troszkę może przybliżę. Taki piękny, jak widzicie, naszyjnik. Jest to drzewo miłości. Podali na, y, przez naszego znajomego, żeby mi tutaj dostarczył. Bardzo fajnie się prezentuje, bardzo mi się podoba. Jestem bardzo, bardzo e, zadowolona. O, nie tak blisko. <laughs> e, Właśnie się zbieram razem z Łucją, e, idę do Łucji szkoły, ponieważ raz w roku jest e, wywiadówka, tak zwany Parents Evening, i idę się dowiedzieć, jak tam Łucji idzie w szkole, bo jest to jedyny dzień w roku, kiedy rodzice mają kontakt z nauczycielami. I wygląda to w ten sposób, że wcześniej Łucja przygotowuje listę, wybiera nauczycieli, z którymi chce mnie spotkać. W zasadzie wszystkich wybrała chyba, bo tam jest w sumie chyba sześć czy siedem różnych nauczycieli. I wpisuje sobie każdy nauczyciel od każdego przedmiotu godzinę, na którą chce się ze mną umówić, i każdy rodzic ma mniej więcej pięć minut na rozmowę z, nauczy- z nauczycielem, czasami to się przedłuża. Także to, to jest tak po prostu chwila, żeby się dowiedzieć, jak tam dziecka progres w szkole. Także opowiem Wam coś więcej, jak wrócimy, jak tam Łucji idzie. I już magicznym spo- spo- sposobem jesteśmy po wywiadówce, wróciłyśmy. Ja jestem bardzo zadowolona, jestem bardzo dumna z Łucji. Super, te wywiadówki tutaj są po prostu rewelacyjne, naprawdę. Siedzi się po prostu indywidualnie z nauczycielem, nikt nie słyszy, co kto mówi o dziecku. Jest to prywatna sprawa, jak się dziecku uczy i co nauczyciel o nim myśli, więc jest to super, bo nie trzeba wysłuchiwać historii wszystkich dzieci z tej klasy. Nauczyciele danych przedmiotów mają, każdy ma swój jeden stoliczek, są ustawieni na głównym holu, czy to w teatrze, czy to w sali gimnastycznej, i się podchodzi do takiego stoliczka i się z nauczycielem indywidualnie rozmawia. A więc tak, super, Łucja po prostu super, Łucja tak samo jak i Wiktoria, czyli tej jej najlepsza koleżanka. Dwie polskie dziewczyny, nauczyciele, mówiąc o Łucji, mówili mi, że Łucja i Wiktoria to po prostu naprawdę rewelacja, mają bardzo dużą wiedzę, zawsze są skupione, niesamowicie mądre, także super. Zobaczcie, mamy dzisiaj niedzielę i jest <clears throat> sztorm. Sztorm już jest od wczoraj w nocy. Nazywa się Sztorm Ciara.
I nie dał spać mi w ogóle. Wczoraj, której było o dziesiątej, wczoraj była moja koleżanka wieczorem i się zaczęło. I już mi porwało wczoraj kwiatki, <clears throat> więc wszystko się tukło całą noc. Yy, trampolina stoi, ale ona jest na tyle wytrzymała, że ta nasza trampolina nawet jak było, jak był, jak był orkan, to przetrwała, więc nie trzeba było jej składać, bo ona tu jest w takim kącie, że w zasadzie nie ma jej jak wyrwać. No póki co, póki co. Na razie mamy wiatr sześćdziesiąt mil na godzinę, to nie jest tak strasznie, tylko że opady deszczu są. I wiecie co? Jest ciepło, jest ciepły ten wiatr, jest ciepły deszcz. Yy, ale ma być bardzo zimno już dzisiaj do wieczora, więc przyniesie nam ten sztorm. Nawet śniegu trochę. Także siedzimy dzisiaj w domu, nigdzie nie wychodzimy, no bo w taką pogodę to no, mija się to z jakimkolwiek celem. Nadszedł kolejny dzień i kolejny miesiąc, jak szybko zleciało od poprzedniej paczki. Przyszedł mój nowy Glossy Box, więc zajrzyjmy, co słychać w środku, co w tym miesiącu yy, za rzeczy przysłali mi. Patrzymy, co. A więc jak tu można się przyjrzeć, więc patrzymy, co jest w środku. Jest edycja, jak widać, walentynkowa, bo w różnych językach pisze kocham cię, nie, love, miłość w różnych językach, dobra. Kocham cię też, bo tu jest ich liebe dich. Dobra. Otwieramy i patrzymy, co my tu mamy. Widzicie, fajna pogoda, słońce świeci. Lampy nie muszę w zasadzie ustawiać. Uuu. Co tu jest tym razem? O! To jest eliksir, Glow Elixir i ja o tym słyszałam, jest warty trzydzieści pięć funtów. Glow Elixir, nakłada się go na czystą skórę. Uuu, całkiem duży, zobaczcie, to nie jest takie małe opakowanko. Myślałam, że to będzie próbka, a to jest trzydzieści pełne e, mililitrów, także spoko. Otwórzmy, zobaczmy, jak się świeci. Uch, teraz mi tu skapnie. Świeci się. To mi się na coś... Je, tak, je, je Boże, ja wróciłam z pracy, jak zwykle muszę się przestawić znowu na polski. To jest ten problem u mnie. Dobrze, super. To będzie chyba błyszczyk, lip gloss, czyli yy, pomadka. O, jaki fajny kolor, nie taki oczojebny, tylko taki naturalny w miarę.
To jest pomadka w kremie, jak się... W kremie. A jak pięknie pachnie, wiecie co? No tak pachnie super. Jak takie ciasto. Jak, jak masa na ciasteczka. Bardzo fajne. Super. Secret Flush. E... O, co to jest? Tego nie wiem. To jest jakiś blusher. And lip stain. Uuu, to jest co? Na, aha. Na policzki i na u, i na e, usta może być. Sprawdźmy. Uuu, ładny, też taki fajny kolor, nie bardzo oczojebny, podoba mi się. Mhm. No to jest spoko. To mi się podoba. Lubię takie testować nowości. Wiecie co, ale sobie tutaj o, przymknę to. O, o tym nie słyszałam. Universal Beauty. Nie wiem, co to za firma. Yy, a sprawdźmy, ile to miało kosztować. Universal Beauty miało kosztować sześć funtów tylko, czyli nie takie za drogie. No ale spróbujmy. Ten, ten właśnie, jak to było, trzydzieści pięć funtów w normalnej cenie, a ten Flossy dwanaście funtów trzydzieści lip gloss, znaczy szminka. Dobra. Co my tu jeszcze mamy? Tu jeszcze mamy jakieś dwie rzeczy. Zobaczmy. O, to są dwie. O, też fajny, jedna taka ciemny kolor bardzo. A druga jest kolor taki e, fajny. Ten, ten, ten mi się bardziej podoba. E, ten mi się bardziej podoba. A ten będzie pasował mi do tej pomadki, co ostatnio dostałam w poprzednim miesiącu. To są e, do ust e, kredki. Uuu, i one są za dwadzieścia trzy funty jedna, czyli co? Powiem szczerze, że chyba je wystawię na eBay i sprzedam, bo ja nie bardzo używam kredki do ust, no więc mogłabym je sprzedać. No i Plumping and Hydration. Biocelulozowa maseczka do ust, yy, powiększająca i nawilżająca. No, będziemy patrzeć. Jeszcze nie miałam nigdy maseczki na usta, więc będę testować. Tak wygląda. Pięknie wszystko zrobione. Edycja yy, walentynkowa w czerwieniach, w kolorze miłości. Dobrze, to mi jest niepotrzebne, czyli tak to wygląda w tym miesiącu. Jakoś szybko mi ten miesiąc leciał od, od, od poprzedniego pudełka, od stycznia. Mm, szybko tygodnie lecą. Dobrze, zadowolona jestem i jak zwykle płaciłam tylko osiem funtów pięćdziesiąt za takie pudełeczko, które jest warte, jak widzicie, o wiele więcej.
Dobra. Dobra, jak już jesteśmy w temacie pokazywania, to zobaczcie, co ja skończyłam. A, najdłuższy szalik, jaki zrobiłam. Ten szalik jest naprawdę długi. Zaraz y, muszę przyszyć y, metki, bo mam swoje metki. Przyszyję do wszystkich szalików, to Wam zaraz pokażę, y, jak te metki moje własne y, z moją, z nazwą y, kanału Jagnatown przy okazji, z moją marką wyglądają. Ale ten szalik jest ogromny. Czekajcie, się spróbuję tak owinąć raz tylko, żeby Wam pokazać. Wezmę to krzesło, bo mnie zasłania. Widzicie? On jest normalnie, mi sięga za kolana. Ja chciałam taki długi specjalnie, żeby był na płaszcz, ale też po to, żeby można było się nim o, opatulić kilka razy, jak jest taka super piździawa. Zobaczcie, jak to ładnie wygląda i te kolory takie ożywiające. Ja tak lubię robić te szaliki. Taką mi to frajdę sprawia. A teraz jak miałam te dwa tygodnie chorobowego, to akurat sobie go wydziergałam. No, a teraz muszę się wziąć za dzierganie szalika dla, dla koleżanki, dla Ewy z Manchesteru. E, tylko dorwę odpowiednie kolory wełen i obiecuję Ewa, że Ci zrobię jak najszybciej, także tak to wygląda. Robota skończona, szalik zrobiony. Ojej, teraz się odplątać z niego. No dobra. Proszę bardzo, to jest moja kolekcja szalików, które sobie sama wydziergałam. I przyszły mi te metki. Teraz Wam pokażę z bliska. Metki wyglądają tak, są z czarnym, jak i z niebieskim napisem. I w różny sposób je ponaszywałam. Tak jak widać, tu troszkę wystająca, tu, tu są właśnie z, z niebieskim. Tutaj naszyłam z boku. O, jak jest cały szalik, spokojnie, bo za szybko szaleję tym aparatem i mi się nie chce zoomować. Yy, tutaj z boku naszyłam. No i w tym, co właśnie zrobiłam, naszyłam dosyć nieumiejętnie, bo się spieszyłam, ale naszyłam tak jakby o. No wiadomo, że Jagnatown zrobiła szalik. Może tu mam tylko jedną tą czarną na razie przypiętą, przyszytą. Dobra, szaliki będę robić dalej. Metki są, także tak to wygląda. Tak jak mówiłam, ten jest najdłuższy. A teraz sobie postanowiłam zrobić coś taki w tym typie, tylko że inne kolory. Chciałabym, żeby był na przykład um, żółte, tak jak na przykład szary, ale żół, żółcienie w środku. No, zobaczymy. Także ten jest kolosalny, najdłuższy. Najdłuższy, najbardziej do obwijania. Kolejny dzień, ja całkowicie sotę, w ogóle tyle co wstałam, także nie, nie wystraszcie się mnie, nie będę Wam się wiele pokazywać. E, chciałam tylko dołożyć coś na koniec tego vloga, e, mianowicie są ferie, jest akurat dzisiaj wtorek. E, ja postanowiłam zrobić fajny obiad i chciałam Wam go pokazać, bo to jest naprawdę szybki i bardzo dobry obiad. Zatem ja znikam, a Wam pokazuję, jak go zrobić. Zatem będzie to kurczak Z pieczarkami w takim lekkim, fajnym sosie śmietanowo-odrobinomącznym. Potrzebujemy dwie piersi i tak pociąć na takie małe kawałeczki, takie małe medaliony. Do tego potrzebujemy pieczarki. Ja używam tych brązowych, bo są najlepsze i jedna sprawa, w Anglii się nie obiera pieczarek. Nigdy tego nie robię w pracy również. Jemy od razu z, ze skórką, która ma tam jakieś witaminy i pozbywając się jej, pozbywamy się tych witamin, których i tak grzyby mają bardzo mało. Więc to zostanie wszystko poszatkowane, do tego dwie cebule i pieczarki będą podpieczone osobno na patelni. Do tego będą na osobnej patelni podpieczone kurczaki i do kurczaków dodajemy oczywiście sól, pieprz świeżo zmielony, paprykę wędzoną, pieprz ziołowy, czosnek. Ja to mam czosnek w takiej tubce, kupuję od razu, on jest już wyciśnięty, znaczy jest zmielony, o tak jakby tylko go wyciskam i o wiele szybciej w kuchni mi się działa. Tu mam również miks ziół, też w takiej tubce z Aldika. Wycisnąć i po sprawie. Dodatkowo troszkę suszonej kolendry i troszkę suszonej pietruszki. Także już Wam pokazuję co i jak po kolei. Nie jest to trudne. Aha, i to wszystko będzie serwowane z ryżem basmati. Ja tym razem wybrałam ciemny ryż basmati, ponieważ jak wiadomo, ten ryż ciemny, nieoczyszczony jest o wiele zdrowszy. To jest akurat dziki basmati ryż. Także jeżeli macie w domu inny ryż, możecie użyć innego ryżu. Ten jest zdrowy, więc jakby co polecam ten. Dwie patelnie, tak jak mówiłam, ta będzie na piersi kurczaka, ta głębsza będzie, żeby wszystko razem wymieszać z pieczarkami i, i tu będziemy po prostu y, tworzyć ten sos. I jeszcze jedna sprawa, ja używam naturalnego masła, żeby to wszystko podpiec. Więc taką o, srogą porcję masła wrzucam, podwójną w zasadzie, odpalam i jedziemy z tym koksem. Mm.
Przerzuciłam je do drugiej patelni głębokiej, a teraz na tej patelni wykorzystam ją, nie będę jej myła, po prostu podsmażę piersi kurczaka. Dobra, to mam już podpieczone, więc mięsko ląduje z naszymi pieczarkami, a to sobie po prostu zaleję gorącą wodą i wszystko to, co jest w drugiej patelni, trzeba zalać wrzątkiem tak, żeby przykryć całość. Najlepszy sposób czyszczenia patelni to jest ten, żeby cały ten najlepszy aromat, co tu pozostał, po prostu zużyć do potrawy, bo szkoda by tych wszystkich ziół i tych wszystkich soków, prawda, yy, stracić, więc to wszystko ląduje w naszej potrawie. Dobra. Teraz musimy to zagotować, pogotować jakieś dziesięć minut na takim wolnym ogniu, myślę. Yy, I następnie dodamy śmietany oraz... Dobrze, tak jak widać, taka konsystencja jest zadowalająca mnie, żeby on nie był też taki za gęsty, bo wtedy to nie, to nie smakuje jak powinno, smakuje jak małpi kit. Dobra, zostawiamy, odstawiamy i w tym momencie gotuję ryż oraz będę serwowała z, proszę bardzo, z fasolą. Z fasolką szparagową, zaraz ją wstawię, ugotuję. Jak będę nakładała gotowe danie, to Wam pokażę, jak ono się prezentuje. I proszę bardzo, tak wygląda gotowe danie nałożone. Tutaj ryż dziki, jak widać jeszcze czarny, nieoczyszczony, kurczaczek, sos i fasola. Także pyszny obiad, zdrowy, dodający bardzo dużo energii i bardzo szybki. Smacznego i do zobaczenia w kolejnym vlogu.